Cześć, dzień dobry, witam bardzo gorąco w kolejnym filmie i to będzie film wyprawkowy. Ja cały czas nie mogę uwierzyć, mam takie momenty, że skompletowałam właśnie wyprawkę dla mojego czwartego dziecka, no ale prawda jest taka, że on już zaraz tutaj się pojawi. Właśnie, on, bo to będzie chłopak. Na Instagramie, jeżeli mnie obserwujecie, 10 minut spokoju, to tam zdradzałam, że w moim brzuchu mieszka chłopak, drugi chłopak, więc tutaj będzie równowaga. No i tak, no dobra, jedziemy. Może na początek jeszcze powiem, że starałam się, żeby ta wyprawka była naprawdę ograniczona do minimum, bo wiem, że po pierwsze z tych rzeczy się bardzo szybko wyrasta, bardzo dużo rzeczy to są zbędne gadżety, a też ja tutaj naprawdę nie mam miejsca, nie chcę magazynować, nie chcę zagracać, więc naprawdę wybrałam wszystko to, co jest niezbędne. Część rzeczy dostałam w barterze, część rzeczy kupiłam, ale jestem no prawie przekonana, że one się sprawdzą. Większość się sprawdziła. Są też nowości, no bo tutaj mogą się pojawić też delikatne zarzuty, no ale przecież rzeczy po Romanie, co z nimi się stało? Od razu Wam wyjaśnię, że ja nie jestem typem osoby, która zbiera, przetrzymuje, zostawia, a nuż, a ja, jak tylko moje dzieci, jak każde moje dziecko z czegoś wyrasta, czegoś nie potrzebuje, to ja to przekazuję dalej w świat i te rzeczy krążą. I co ciekawe, teraz też po Romanie sporo rzeczy do mnie wróciło i uważam, że to jest w ogóle super urocze, że mam tutaj takie mamuśkowe grono, że my tymi ciuchami ciążowymi czy rzeczami dla dzieci się wymieniamy. No dobra, no ale zaczynamy. Co w tej wyprawce? Przede wszystkim pieluchy. W sensie takie, że tetrowe, no bo takie pieluchy normalne też będą. Normalne, zwykłe. Oczywiście będę starała się używać takich bardziej ekologicznych. Dostałam testowo takie pieluchy japońskie. Zobaczymy. Jakoś przyznaję szczerze, że w pieluchy wielorazowe nie mam trochę siły się bawić, no bo to jednak jest dużo tego prania, składania i tak dalej. Próbowałam z Basią, ale jakoś tak no ciężko było, no ale zobaczymy. Jestem otwarta, może wjadą na pewnym etapie pieluchy wielorazowe, na razie będą to zwykłe, ale ja tak naprawdę chciałam powiedzieć o pieluchach tetrowych. No bo to jest pierwsza rzecz, w którą owija się takiego dzidziusia, kiedy wychodzi z brzucha, więc mam naszykowane do szpitala w paczce takich 6 klasycznych pieluch tetrowych od mamy ginekolog. I to są takie pieluchy, w które pozwolą wytrzeć, przytulić, otulić dzidziusia. Oczywiście ja ich później wypiorę i będę z nich korzystać, rzecz jasna, ale takie zwykłe klasyki tetrowe uważam, że no około 10 sztuk być powinno. Mam też takie pieluchy lepsiejsze, które już mogą być takimi otulaczami na początek, takie pieluchy bambusowe. Mam też takie większe pieluchy, one chyba też są tetrowe z Ikea. Bardzo fajne, bo one są trochę większe niż te standardowe pieluchy tetrowe. I uważam, że tych pieluch, otulaczy naprawdę nigdy dość, tego naprawdę sporo idzie. Tego dzidziuś potrzebuje, czy żeby go na czymś położyć właśnie to pielucha, czy żeby go owinąć, opatulić. Mam też ze 4, myślę, takie duże otulacze, które będą pełnić funkcję, no, takich kocyków trochę, bo ja zawsze zawijam moje dzieci w takie kokony i one w tym śpią, a dopiero później na górę dorzucam jeszcze kocyk, jak jest chłodno. Więc mam takie duże 4 otulacze. No i tutaj jeżeli chodzi o te otulacze i w ogóle o takie kocyki, rzeczy dla dziecka, to przepadłam, jeżeli chodzi o markę Mallino. No coś pięknego, w ogóle te kolory, te materiały, wszystko jest takie naturalne, organiczne, no w ogóle super sprawa. Więc jestem przekonana, że to się sprawdzi. Więc 4 otulacze. Mam 2 duże kocy od nich takie wafelkowe. Mam też jakieś kocyki po Romanie. No i co? No i z tych rzeczy to by chyba było tyle. Ciuchy dla dzidziusia. Tutaj praktycznie wszystko mam z drugiej ręki, bo część rzeczy, tak jak mówiłam na początku, wróciła do mnie po Romanie, ale też dostałam sporo nowych, więc ja tutaj naprawdę nie mam problemu, żeby moje dziecko nosiło ciuchy po innych dzieciach. Co więcej, też w second handzie nawet kupiłam parę wdzianek, ale nie będę ukrywać, że jednak tak do szpitala, na ten początek lubię mieć kilka takich pięknych secików. I tutaj też kupiłam od mamy ginekolog takie klasyczne pajace. I też odkryłam taką polską markę Cherubin. Organiczna bawełna, przepiękne wzory ze zwierzętami zagrożonymi, zresztą oni pomagają tym zwierzętom. Część dochodu jest przeznaczone ze sprzedaży ciuszków jest przeznaczone na ratowanie zagrożonych gatunków. Więc no, mam parę takich perełek na <laughs> dzień dobry. A na wyjście ze szpitala szukałam jakiegoś fajnego kombinezonu z wełny merynosów, mojej ukochanej. Z tej marki Many Months, z której mamy praktycznie wszystko, nie było żadnych już dostępnych rozmiarów. No i słuchajcie, na stronie H&M-u znalazłam fajny komplecik. To nie jest co prawda kombinezon, No ale taki komplecik na pajaca, na wyjście z wełny merino. No właśnie, okazuje się, że w sieciówkach, jeżeli zajrzymy do tych zakładek premium, tam naprawdę są bardzo fajne rzeczy. No a wełna merynosów, wiadomo, to jest coś fantastycznego przy dzieciach, sprawdzasz, to nie tylko przy dzieciach, no ale w ogóle sprawdza się idealnie, bo to oddycha, dziecko się nie przegrzewa, nie poci, nie marznie. No super sprawa, myślę, że w takich przejściowych porach wiosenno-jesiennych wełna merynosów sprawdza się rewelacyjnie. No dobra, to pieluchy mamy, kocyki, otulacze też, ciuszki też. Teraz możemy przejść do pielęgnacji. Nie mam tutaj za dużo miejsca, więc postawiłam na przewijak, który rzeczywiście jest postawiony na łóżeczku. Oczywiście fajnie byłoby mieć jakąś oddzielną komodę do przewijania, tam szufladki, ale bez przesady, przeżyjemy, więc na łóżeczku jest przewijak. Przewijak jest marki Beaba. Fajne jest to, że tam się wysuwa taka szufladko, półeczka i tam można sobie coś rzeczywiście właśnie postawić, mieć pod ręką. Na boku łóżeczka mam organizer. I co? I tyle tak naprawdę. A jeżeli chodzi o samo łóżeczko, to chciałam, żeby ono było przede wszystkim na kółkach. No i wiem, teoretycznie do każdego łóżeczka można dorobić kółka, no ale po co? Jak można od razu <laughs> kupić łóżeczko z kółkami. I też chciałam, żeby łóżeczko miało szufladę, no bo jednak jeżeli chodzi o przechowywanie tych pościeli, kocyków i tak dalej, no to taka szuflada robi robotę u nas, bo tego miejsca jest rzeczywiście mało. No a że udało się znaleźć łóżeczko i na kółkach, i z szufladą, no to idealnie. To jest łóżeczko marki Bellamy, chociaż ostatnio widziałam w Ikea nowość, która właśnie się pojawia i żałuję trochę, że nie mam tego łóżeczka. W filmiku o naszej sypialni pokazywałam Wam taką piękną komodę do przewijania, ona się bodajże Myllra nazywa. No i teraz weszło łóżeczko do kompletu. To jest tak cudne łóżeczko. Ono jest na nóżkach i chyba przeżyłabym brak kółek tutaj. No żałuję trochę, że nie wiedziałam, że to łóżeczko się pojawi, bo tak to bym chyba kupiła to. No ale jest jak jest, to tylko łóżeczko. Ważne, żeby było bezpieczne, praktyczne i tyle. Jeżeli chodzi o materac, to materac jest z Ikea, ten najgrubszy, najtwardszy, żeby dzidziusiowi było wygodnie. Skoro jesteśmy przy pielęgnacji, to warto wspomnieć o wanience. Z Romanem miałam wanienkę marki Shnuggle, która super się sprawdziła, ale ona tak służyła nam mniej więcej do 8-9 miesiąca. Później pamiętam, że Roman już tam się nie mieścił. A teraz z chęcią, z ciekawością przetestuję wanienkę marki Beaba. Wygląda bardzo fajnie, ma bardzo ładny design, bardzo fajne kolory, ma też wkładkę dla dzidziusia. No i jest też na nóżkach, na stelażu, co jest super, co by się nie schylać, nie męczyć kręgosłupa. Co ciekawe, ten stelaż pasuje też do przewijaka, więc zobaczymy, może na czas kąpieli będziemy jakoś zamieniać wanienkę z przewijakiem, albo może w łazience czasami będzie taki drugi przewijak. No nie wiem, zobaczymy, jest taka opcja. Będziemy to wszystko, że tak powiem, testować już w praniu. A, i jest jeszcze kosmetyczka, też Beaba, i tam rzeczywiście są takie niezbędne narzędzia, akcesoria pielęgnacyjne typu nożyczki, grzebyczek, szczotka, termometr do kąpieli, termometr w ogóle, termometr też mam z Beaba, ponoć jest rewelacyjny, więc jestem bardzo ciekawa, jak się będzie sprawdzał. No. Ok, czyli mamy już załatwione ciuchy i pielęgnację, teraz przejdźmy do spacerów. A spacery mój mały chłopak będzie odbywać w swoim nowym wózku i jestem mega ciekawa, jak to wszystko będzie się sprawdzać, bo postawiłam na coś zupełnie nowego, coś, czego jeszcze nie miałam i to jest w sumie takie fajne, że przy każdym dziecku mogę przetestować, mogę zobaczyć, co mi się będzie bardziej sprawdzało, co trochę mniej. Mamy wózek Babyzen Yoyo. Ja widziałam już ten wózek niejednokrotnie u moich koleżanek i zawsze on mnie tak trochę kusił, ale pamiętam, że przy Jadce jednak wybrałam Bugaboo Bee. One są dosyć podobne zresztą, jeżeli chodzi trochę o design, o składanie, chociaż Babyzen jest jeszcze mniejszy, jeszcze bardziej kompaktowy. Super w nim jest to, że składa się do rozmiarów takiej walizeczki, którą można nadać jako bagaż podręczny, więc to jest wózek, który można ze sobą wszędzie absolutnie zabrać. Taki wakacyjny, miejski, lekki, funkcjonalny wózek. No i super jest to, że od jakiegoś czasu do tych wózków Babyzen można dokupić gondolę. To jest gondola z serii tych miękkich gondol. I pamiętam, że przy Jadzi ta miękka gondola, ona rzeczywiście była taka <laughs> bardzo miękka. A ta jednak jest usztywniana, fajna, taka porządna, stabilna, więc jestem bardzo ciekawa tego rozwiązania. Dla mnie ma ono sens, no bo umówmy się, to dziecko będzie takim wiosennym dzieckiem. Więc po pierwsze nie potrzebuję jakiejś takiej wielkiej, przepastnej, nie wiadomo jak zabudowanej tej gondoli. A poza tym umówmy się, no moje dzieci w tych gondolach to jeździły, nie wiem, 6-7 miesięcy maksymalnie, a później i tak przerzucaliśmy się zazwyczaj na spacerówkę. A później po roku to i tak ten wózek 2 czy tam 3 w jednym wymienialiśmy na lekką spacerówkę, więc teraz od razu postawiłam na lekką spacerówkę i gondolę do tego i kupuję po prostu jeden wózek i mam już święty spokój. Zdecydowałam się na takie rozwiązanie, no bo raz, tak jak powiedziałam, że sezon sprzyja, to będzie dzidziuś wiosenny, ale też my mieszkamy tutaj w samym środku miasta, w Śródmieściu. Nie będziemy raczej fundować dziecku wypraw w nie wiadomo jakie tereny, lasy, piaski i tak dalej. Poruszamy się tutaj, więc postawiłam na miejski, lekki, kompaktowy wózek w przepięknym kolorze aqua i mam nadzieję, że takie rozwiązanie jak najbardziej się sprawdzi. No dobrze, po spacerze przydałoby się coś zjeść. <laughs> No i tutaj przechodzimy do rzeczy związanych z karmieniem. Wiadomo, będę karmić piersią najdłużej jak się da, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Na pewno minimum te pół roku. No i z takich rzeczy dla mamy i dla dzidziusia to laktator. Tutaj mam niezawodną Medelę Swing. O, sorry, odbiorę. No hej. Pogadałam, z tego co kojarzę, to skończyliśmy na jedzeniu, więc laktator Medela Swing, on mi się sprawdził przy Romanie. Teraz też go mam. Zobaczymy. Myślę, że będę chciała na pewno łączyć trochę karmienie piersią z karmieniem butelką, żeby po prostu móc wyjść z domu, żeby tata odciągniętym mlekiem mógł nakarmić młodego, a ja będę korzystać. Mam też taką butelkę, która jest dla mnie nowością. To jest szklana butelka. Zobaczymy, chociaż tam w laktatorze, z tego co kojarzę, to w zestawie jest butelka, ale akurat te butelki medelki, one są, no one na pewno są super zaprojektowane, bo one tam przypominają anatomicznie budowę piersi i tak dalej, anatomiczną budowę piersi, ale wiem, że dzieci się bardzo denerwują, bo one nie potrafią ciągnąć, ssać z tych butelek. To jest dosyć trudne i Jadzia i Roman nie opanowali tej butelki. Więc mam taką marki Cherub, o ile tak to powinno się wymawiać. Fajne jest to, że ona jest w takiej silikonowej obwódce. No znowu ktoś do mnie dzwoni, no ja nie nagram tego, no. Halo? Dobra, już wyciszyłam i nie będę odbierać. Ta butelka ma taką fajną silikonową obudowę, która właśnie dopiero teraz zauważyłam, że jak za gorąca jest temperatura w środku, to zmienia kolor. No myślę, że w przypadku, chociaż nie, no podgrzewa się też mleko takie odciągnięte, więc myślę, że dla ojca <laughs> takie ułatwienie może być rzeczywiście czymś bardzo praktycznym. No dobra, co ja tutaj jeszcze mam? Bo napisałam sobie taką ściągę, żeby o niczym nie zapomnieć. Wiecie już, że lubię funkcjonalne rzeczy, dlatego w kwestii karmienia postawiłam również na krzesełko, które rośnie razem z dzieckiem. Zawsze zresztą mam takie. Tym razem wybrałam markę Stokke, Stokke Steps. Jestem bardzo ciekawa, ale zapowiada się naprawdę super. Pokażę Wam jeszcze w innych filmach, jak już będzie złożone. Mam jeszcze, to znaczy nie mam, <laughs> ale będę mieć coś, co ratuje życie i coś, co polecam absolutnie każdej mamie w wyprawce. To jest bujaczek marki Baby Bjorn.
Bujaczek ten jest dosyć drogim wydatkiem, ale on spokojnie obsłuży jedno, drugie, trzecie, czwarte dziecko. Ja swoje albo kupowałam na OLX-ie używane, jak kupowałam nowe, to oddawałam dalej. No i teraz właśnie czekam, aż moja przyjaciółka po swoim dziecku mi przyniesie bujaczek, będę pożyczać, korzystać. No i też będę mieć kosz Mojżesza. Bardzo się cieszę, bo nigdy wcześniej nie miałam kosza mojżeszowego. I przy Romanie trochę zrobiłam błąd, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale miałam takie łóżeczko ratanowe, które właśnie było takim trochę koszem mojżeszowym tak de facto, bo ono służyło nam przez, nie wiem, pół roku, jak ten dzidziuś, jak ten Roman zaczął już się wspinać, stawać, no to to łóżeczko ratanowe to no to nie, więc jednak teraz mam takie klasyczne, porządne łóżeczko, które będzie służyć no tyle, ile będzie trzeba. No a też, żeby mieć kołyskę, żeby mieć takie poczucie mobilności, że ten dzidziuś może spać w kuchni, może u dziewczyn spać, czy u Romana, więc myślę, że kosz mojżeszowy będzie fajnym gadżetem. Też na początku na wyjazd kosz mojżeszowy jest fajny, że nie trzeba targać tego wielkiego turystycznego łóżeczka, tylko można zabrać mały i praktyczny kosz. Dzidziuś też będzie się bawił. Ma już nawet swoją matę, która na niego czeka. Ma kilka zabawek, które mu kupiłam. Co on tam ma? Ma takiego fajnego osiołka, jakieś gryzaczki z Lasiga, takiego fajnego ślimaczka. Ma taką wiewiórkę po Romanie, która została. Co jeszcze? Taki banan gryzak. No, powoli zbieramy te zabawki dla dzidziusia, chociaż myślę, że dla niego tak naprawdę największą atrakcją i rozrywką będzie rodzeństwo, będą te dzieci, których u nas, no, jest trochę dużo. <laughs> Ojejku, słuchajcie, tak mówię, mówię, mówię i czuję już, że się męczę i że już ciężko mi trochę złapać oddech na tej końcówce. No i co? No i to chyba wszystko z takich wyprawkowych rzeczy. A nie, no jeszcze jest coś, na punkcie czego ja mam totalnego bzika. To są chusty. No i tutaj akurat się cieszę, że chust po Romanie się nie pozbyłam. Pożyczyłam dwie, one do mnie wróciły, a tych, które były w szafie, nie ruszałam. Bo wiecie, jak ktoś wpadnie już w tę pułapkę i wkręci się w te chusty, to jest, słuchajcie, tego się nie da opisać. To jest naprawdę uzależnienie. To jest tak wciągające. Ja nie wiem, o co chodzi z tymi chustami, ale to jest po prostu taka historia, że tych chust nie da się pozbyć. Te chusty też się No jakby nie było, trochę kupuję nowe, zbiera, bo one są takie piękne. Więc ja do tego stosiku, który mam po Romanie, dorzuciłam dwie. Pierwsza to chusta kółkowa, przepiękna od dziewczyn z The Slings i te chusty Wam polecam, zwłaszcza na początek Waszej przygody z chustonoszeniem. Jeżeli nie jesteście do końca przekonane, jak ogarnąć te 4 metry materiału, jak to zawiązać, gdzie to przerzucić, przełożyć, to chusta kółkowa jest mega prosta, też robi robotę, można jak najbardziej z takim dzidziusiem, który ma kilka dni już chodzić, więc polecam Wam chustę kółkową, ale też nie byłabym sobą, gdybym nie dorzuciła jeszcze jednej chusty. No przepiękne te kolory i przepiękny materiał. Więc no powiem Wam, że ten dzidziuś mógłby już wyjść chociażby po to, żebym mogła już go motać w te wszystkie chusty. <laughs> No więc jestem trochę taką chustomaniaczką. Zresztą chyba każda mama, która ma bzika na punkcie chust, ma tego świadomość i wie, że to jest trochę takie, no ale co zrobić, no. Ja na przykład nie mam takich, wiecie, gadżetów typu jakiś kosz na pieluchy, jakieś wyparzacze, podgrzewacze, jakieś takie pierdółki. Mam za to chusty. Coś za coś. No i tak naprawdę to jest cała moja wyprawka. Już nic... A, jeszcze muszę dokupić smoczki. To pamiętam, że przy Romanie mi się sprawdziły te z Hevei i jeszcze są te bipsy, więc myślę, że kupię jednego bipsa, jednego smoczka marki Hevea, tak na wszelki wypadek, żeby mieć. No i tak naprawdę tyle. No i już mógłby wychodzić ten chłopak, no. Więc trzymajcie kciuki, żeby to się już wydarzyło. No, a już teraz zapraszam Was na <laughs> kolejny film. Nie wiem jeszcze, co to będzie, bo trochę tych filmów, że tak powiem, mam pozaczynanych i zobaczymy, co uda mi się pierwszego wcześniej nagrać, dokończyć, skończyć. No i tak. Także do zobaczenia. Cześć! Dobra, to jeszcze raz ja zapomniałam powiedzieć, że komentarze oczywiście należą do Was. Jeżeli macie swoje wyprawkowe hity, bo może ja o czymś nie wiem, bo jednak jakby nie było, tych rzeczy z roku na rok przybywa coraz więcej, coraz więcej i może jest coś, co ja jednak jeszcze muszę mieć, albo może o czymś po prostu zapomniałam, więc napiszcie, dajcie znać w komentarzach. Jeszcze teraz tak pomyślałam o poduszce do karmienia. Nie mam poduszki do karmienia, ale mam tego rogala ciążowego, który był w ogóle super, on mi uratował życie.
w tej ciąży. No i na początek myślę, że będziemy próbować używać właśnie tego wielkiego rogala. Jak on się nie sprawdzi, no to wtedy dopiero coś kupię, wiecie, nie ma co wydawać niepotrzebnie kasy i gromadzić tych rzeczy. Zobaczymy. No dobra, to teraz już naprawdę się żegnam. Pamiętajcie o komentarzach, pamiętajcie o kciukach w górę i o subach. Będzie mi bardzo miło. I do zobaczenia w kolejnym filmie.